Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Hi all! Today in front of us is a Ford Focus. That. Nowa generacja, czyli M K cztery po faceliftingu. No właśnie, od Focusa jedynki wszyscy go pokochali. Firmy, a także klienci indywidualni. Później M K dwa z Focusem R S-em, a także M K trzy z jeszcze ciekawszym Focusem R S-em, no i M K cztery po facelifcie z S T-kiem na czele oraz z wersją S T-Line, czyli taką wersją bardzo mocno, no, zdroworozsądkową. Z jednej strony fajnie wygląda, daje Wam trochę emocji, ale z drugiej strony samochód bardzo zdroworozsądkowy i bardzo ekonomiczny. Pod maską silnik jeden zero EcoBoost. A to wszystko z kilkoma delikatnymi zmianami właśnie po facelifcie, które są w szczególności ważne dla kierowcy. I o tym będzie więcej podczas jazdy. Zapraszam!
Stylistyka.
No i na początku zobaczmy stylistykę przedniej części nowego Focusa po faceliftingu. A zanim stylistyka, haha, zobaczcie jeszcze, czy macie subskrypcję, łapki w górę i dzwoneczki na kanale Carolewski, ponieważ te wskaźniki rozwijają ten kanał, a ja otrzymuję samochody coraz to bardziej rodzinne i zdroworozsądkowe, bądź mniej na testy dla Was. Jeżeli chodzi o przód, tu widzimy chyba najwięcej zmian po faceliftingu. Przede wszystkim nowe przednie lampy. W naszej prawie topowej wersji są to lampy Matrix L E D. Mają ciemne wnętrze i oczywiście w L E D-zie macie dzienne kierunkowskazy, mijania oraz drogowe. Lampy działają świetnie w nocy, wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy, o tym będzie więcej w trakcie testu. W centralnej części przodu widzimy oczywiście wielki grill, charakterystyczny czy dla Fiesty, czy również dla Focusa już od kilku lat. To on właśnie wyznacza tą taką dynamikę tej przedniej części, jest nisko, także całkiem szeroko. W wersji S T-Line wykończony elementami Piano Black po prostu dobrze wygląda. Idąc dalej, znowu listwy Piano Black po bokach, a także prawdziwe, nieudawane wloty powietrza. Z elementów bezpieczeństwa są przednie czujniki parkowania, a także przedni radar. No i w wersji S T-Line jest przeprojektowany przedni zderzak z takimi to ładnymi dokładkami w dolnej części.
Sprawdź stronę doradca samochodowy kropka p l. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
A teraz zobaczmy podmaskę naszego Focusa S T-Line. W tej wersji topowy silnik benzynowy, czyli silnik jeden zero EcoBoost Mild Hybrid. Silnik trzycylindrowy, benzynowy, oczywiście z turbosprężarką, generuje moc stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych oraz stu dziewięćdziesięciu niutonometrów. Wszystko napędza nam przednie koła dzięki przekładni manualnej, bardzo mechanicznej, sześciobiegowej. Ale macie jeszcze w opcji inne silniki, ale tylko benzynowe.
Pierwszy z nich to silnik jeden zero EcoBoost generujący sto koni mechanicznych. Następnie jeden zero EcoBoost sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych, ale z lub bez technologii Mild Hybrid, czyli również miękkiej hybrydy. A teraz zobaczmy na bok naszego Forda Focusa. Linia boczna praktycznie nie uległa zmianom po faceliftingu. Wciąż minimalna ilość przetłoczeń, prosta forma samochodu kompaktowego segmentu C, który swoją długością niecałych cztery przecinek cztery metra konkuruje na przykład z Golfem, z Peugeot trzysta osiem, tudzież z Oplem Astrą nowej generacji. Dla wersji S T-Line macie kilka ciekawych wyróżników, takich jak felgi. Felgi siedemnaście cali, charakterystyczny wzór i kolor dla tej wersji, a z kolei pod felgami macie polakierowane w kolor czerwony, czyli w kolor najszybszy, zaciski hamulcowe. Również emblematy S T-Line na błotnikach, a także czarne uszczelki wokół okien i ciemne szyby w tylnej części. Minimalizm, po prostu samochód kompaktowy, bez zbędnych przekombinowań. No, są tam jeszcze jakieś dokładki stylistyczne zamontowane na progach, a także bardzo ważny element, w szczególności w szybkiej trasie, to wlew paliwa bez korka. Pyk, easy fuel, tankujemy i z głowy. Tylne lampy zachodzą nam na bok pojazdu i również widzimy zaakcentowany elegancko, patrząc z boku, również tylny spoiler. No i na koniec zobaczmy jeszcze tył. Z tyłu jest także kilka delikatnych zmian właśnie po faceliftingu. No, dla wersji S T-Line macie fajny, spory spoiler, a w nim trzeci stop, a także ciemną szybę w tylnej części. Idziemy dalej, nowe lampy LEDowe również z tyłu. Świetnie wyglądają w szczególności w nocy. Macie LEDowe pozycyjne, a także stopy, ale już kierunkowskaz to już normalna, prawilna, no amerykańska żarówka. Napis Focus przez całą długość klapy bagażnika, kamera cofania i oczywiście również LEDowe oświetlenie rejestracji. To jest wszystko nieważne, bo najważniejsza jest dolna część i ta właśnie dokładka tego ciekawego dyfuzora. A w nim po prawej stronie macie ładnie zaakcentowany układ wydechowy. No właśnie, jest downsizing, jest mały silnik, ale wydech może być na wierzchu. To właśnie bardzo lubię. A teraz zobaczmy bagażnik w naszym Focusie. A więc tak, bagażnik w wersji hatchback bez systemu Bang and Olufsen to trzysta dziewięćdziesiąt dwa litry, ale z kolei u nas z systemem Bang and Olufsen bagażnik na delikatnie maleje, ponieważ ta przestrzeń pod podłogą jest już zajęta przez subwoofer do trzystu czterdziestu jeden litrów. Więc wciąż raczej standard w segmencie kompaktów, ale raczej nie jest to największy bagażnik w tej klasie. Natomiast wykończenie jest bardzo fajne. Podłoga bagażnika, także boki to miękka tkanina. Z elementów praktycznych macie lampkę zamontowaną z prawej strony nieledową, również dwa haczyki, a także no, brak gniazdek dwanaście wolt na pokładzie bagażnika Focusa. Przejście na narty, a z kolei pod podłogą jakieś tam delikatne schoweczki, przetwornica od Bang and Olufsena, także właśnie subwoofer, mleczko i zestaw naprawczy. Klasyczny bagażnik samochodu kompaktowego. Zobaczmy wnętrze.
Wnętrze.
Teraz czas na fotel kierowcy. Miejsce w samochodach z emblematem S T-Line chyba najważniejsze. Fotele rewelacyjne. Spędziłem w tych fotelach wiele godzin w trasie i naprawdę moja sylwetka jest niczym niezmęczona. Fajne podparcie waszych ud, waszych również schabików, tudzież lędźwiów, a także regulowane podparcie odcinka tutaj właśnie pod udami na fotelu kierowcy. No i manualna regulacja w kilku płaszczyznach, to raczej znowu standard w tym segmencie. Klasyczny, miękki, gąbkowy fotel i tyle. Dla wersji S T-Line jest także czerwona nić. Kierownica, ho, ho, to zawsze w Fordach było świetne i to również w Focusie jest moim zdaniem rewelacyjne. Gruby, mięsisty wieniec, oczywiście perforowana skóra po bokach, także czerwone obszycie, dobrze leży w dłoni, koniec, kropka, aż chcemy pokonywać kolejne zakręty. Multifunkcyjne sterowanie zegarami wirtualnymi, a także stacją multimedialną oraz tempomatem aktywnym. A z kolei przed kierownicą zamontowane są zegary wirtualne, czytelne i proste. Mają trzy wskazania w zależności od trybu jazdy, czy to eco, czy normal, czy sport, a także informacje o zużyciu paliwa, również informacje z multimediów, dane z nawigacji, z telefonu i tyle. Ustawienia head-upa, ustawienia samych zegarów i koniec. Czytelne, proste, ale mają troszkę mniej grafik i mniej wskazówek na przykład niż konkurencja chociażby z Niemiec. Natomiast obok, <laughs> haha, zamontowana jest nowa stacja multimedialna. Przekątna ekranu trzynaście przecinek dwa cala, wielki ekran, wielki tablet, ale o dziwo wkomponowany jest całkiem dobrze w tą deskę rozdzielczą. To oczywiście pozostawiam do Waszej oceny, jak się Wam to podoba. Przynajmniej jest wszystko pod ręką. Sama stacja ma świetny ekran, który bardzo ładnie oddaje kolory i nic się nie wiesza. Wszystko działa płynnie, wszystko działa tak, jak powinno działać. Proste dostęp do ustawień samochodu, co bardzo ważne, obsługuje przewodowo i bezprzewodowo, Apple CarPlay oraz Android Auto. Również z poziomu ekranu ustawienia klimatyzacji, a także różne wybory, na przykład tu macie jeszcze pełno ustawień, pyk, funkcji pojazdu, w funkcjach pojazdu, tryby jazdy, asystenci kierowcy, także instrukcja obsługi, jakby ktoś z Was o dziwo ją czytał. Idąc dalej, ustawienia samej stacji multimedialnej, nawigacji, pojazdu, wyświetlacza, no wszystko z poziomu ekranu jest to czytelne i proste. I zobaczcie jeszcze na wyskalowanie Apple CarPlay. Macie go na głównym ekranie, ale zawsze obok macie na przykład pod ręką audio, bądź nawigację, bądź na przykład telefon. Fajnie, że jest ekran podzielony na, na dwie części, dzięki czemu macie jakby jeszcze więcej informacji na samej stacji multimedialnej. Z kolei w tym pasku na dole zawsze są informacje z Klimatronika. Proste i czytelne. Poniżej macie dwa wielkie nawiewy, a także małą konsolę centralną, a w niej zawsze pod ręką wyłącznik start-stopu, ale nie wyłączamy go. O tym będzie więcej podczas jazdy. System parkowania, a także wybory trybów jazd i normalny, fizyczny regulator głośności. Konsola centralna i zobaczcie na wykończenie konsoli centralnej po bokach. Tu macie fajny pasek, owszem, ekologicznej skóry, ale jednak miękkiej skóry, więc w dłuższej trasie opieramy sobie kolano i zawsze jest wygodnie. Fajny akcent w normalnym, kompaktowym Focusie. Półka na smartfon z ładowarką indukcyjną, a także dwa gniazdka U S B typu A oraz typu C i oba gniazdka mają transmisję danych. Gniazdko dwanaście woltów, a także No właśnie, świetny lewarek od zmiany biegów. Krótkie przełożenia, bardzo mechaniczne, no bardzo podobne jak to było chociażby w Hyundaiach z rodziny N. O tym będzie znowu więcej podczas jazdy. Idąc dalej, półka z regulacją dwóch cup holderów, a także ręczny auto hold, półeczka na przykład na kluczyki oraz podłokietnik regulowany w jednej płaszczyźnie, wykończony ekoskórką, skrywający całkiem obszerny schowek. Teraz zobaczmy na wykończenie deski rozdzielczej. Na górze jest head-up display na takiej normalnej plastikowej szybce. No fajnie, że jest, ale szkoda, że to jeszcze taka technologia no, sprzed kilku lat. Natomiast sama deska to miękkie tworzywo, praktycznie przez całą długość. Również dla wersji S T-Line taki tu ładny dekor udający karbonik w centralnym miejscu, no i klasycznie już twardy schowek przed pasażerem. Idąc dalej, wykończenie boczków drzwi. Na górze jest miękkie tworzywo, również w miejscu podłokietnika jest dekor, a także kieszenie na butelki. Zobaczcie, są miękko wyścielone. To nie jest standard w tym segmencie. Również dla wersji właśnie S T-Line macie czarną podsufitkę, czarne słupki, a także czarne słoneczka, a w nich wielkie lusterka dla Was, piękne panie. A teraz zobaczmy miejsce dla Waszych Brianów, Jessic bądź Angelik, przez G oczywiście. Pod kątem miejsca na stopy jest ok, również na kolana, a także nad głową przy moim wzroście metr osiemdziesiąt pięć spokojnie jeszcze wchodzą no te trzy palce wolnej przestrzeni. U nas nie ma panoramy, ale jest czarna podsufitka dla wersji S T-Line. Lampki są LEDowe, są również cykoreczki, a także sama kanapa to normalna, klasyczna, gąbkowa, miękka kanapa w dłuższą trasę, ale nie do końca idealnie podpiera odcinki pod udami. Nie jest jakoś tam super wyprofilowana dla osób po prostu wyższych. No i tyle. Kanapa to kanapa. Dzielona w proporcji czterdzieści sześćdziesiąt. Jest również podłokietnik, a w nim dwa cup holdery, a także możliwość przełożenia dłuższych przedmiotów dzięki rewizji do bagażnika. W konsoli centralnej macie dwa gniazda U S B dla Waszych pociech typu A oraz typu C, ale brakuje mi z tyłu na przykład nawiewów. Elementy praktyczne. Macie siateczki zamontowane w oparciach przednich foteli, ale same oparcia wykończone są materiałem, co bardzo ładnie wygląda, ale z punktu widzenia rodzica, dla Waszych właśnie małych Brianków, które mają zawsze brudne buciki, pokopią Wam to i jest to dosyć ciężkie do utrzymania czystości. Wykończenie boczków tylnych drzwi. To już wszechobecny twardy plastik, ale spasowany całkiem solidnie. W miejscu podłokietnika jest tylko miękkie, miękka gąbeczka i tkanina. Natomiast nawet z tyłu kieszonki na butelki są wyścielone miękkim dywanikiem. Fajny element dostępny w Focusie.
Jazda testowa.
No to jedziemy naszym Focusem S T-Line jeden zero EcoBoost, a naprawdę wigoru mu nie brakuje. Bardzo fajna jednostka napędowa. To jest normalny kompakt segmentu C. Pojemność silnika to pojemność niewiele większa No, jak tej butelki. Ale i tak, naprawdę ten silnik w tym samochodzie pasuje, uważam, idealnie. Mała pojemność, ale jednak bardzo szybko nam wstają te trzy cylindry, turbosprężarka nam pomaga i silnik ma fajną elastyczność w trasie bądź w mieście. Do setki dziewięć sekund. Normalny raczej czas, jak na ten segment samochodu, ale szkoda, że może nie ma jeszcze jakiejś tam w opcji na przykład super ekologicznej diesli, ale macie całą gamę benzyn, a także topową jednostkę oczywiście w Focusie S T. Idąc dalej, samochód, który na pewno ma bardzo groźną konkurencję. Ale o tym za chwilkę jeszcze kilka słów. A teraz zobaczcie, jak w tym samochodzie bardzo fajnie działa układ Mild Hybrid. Macie instalację czterdzieści osiem woltów i właśnie mały silnik elektryczny, dzięki czemu auto praktycznie niezauważalnie uruchamia się na światłach, a w razie W silnik elektryczny daje Wam ekstra boosta przy potrzebie maksymalnego przyspieszenia. Popatrzcie, start-stop jest załączony. I teraz co, wciskam sprzęgło, nic się nie dzieje, wybieram bieg, nic się nie stało. Po prostu tylko było pyk i silnik wstał, a to są trzy cylindry. I zobaczcie, jak fajnie inżynierowie z Forda ten silnik wyważyli, aby silnik pracował praktycznie tak jak cztery cylindry. Owszem, w tym górnym zakresie obrotów, na przykład teraz, słyszymy już taki ten charakterystyczny warkot dla trzech cylindrów. Ale to w ogóle nie drażni, a nie drażni tym bardziej w S T-Line. Macie dwa zakręty i ten samochód zakręty uwielbia. Wchodzi w nie bardzo ciasno, bardzo pewnie, jest mega przewidywalny. Zawsze Foki słynęły z tego, że się bardzo fajnie prowadziły. Nie inaczej jest w M K cztery po faceliftingu. Samochód uwielbia skręcać, naprawdę. Znowu zakręt. Wchodzimy w niego bardzo pewnie. Auto klei się idealnie drogi. I tutaj właśnie tak samo te fotele. Fotele są wyprofilowane, uważam, znakomicie, bo nie są to jeszcze jakieś takie bardzo kubełkowe, sportowe fotele, ale to jednak normalny, wygodny fotel z lepszym trzymaniem bocznym. Czyli w dłuższej trasie bardzo fajny komfort, a z kolei w codziennym użytkowaniu w mieście wygodne wsiadanie, bądź przy trochę dynamiczniejszej jeździe w trasie normalny, wygodny fotel, co akurat ja bardzo cenię, pokonując tym samochodem spore ilości kilometrów. Ford Focus to oczywiście sa-, y, samochód w bardzo ciężkim segmencie, czyli w segmencie Golfa. W tym segmencie od lat była mega duża konkurencja. Octavia, Golf, Honda Civic, Peugeot trzysta osiem, Opel Astra i tak dalej, i tak dalej. Każdy, bądź Kia Ceed, Hyundai i trzydzieści, no praktycznie każdy w tej chwili już producent miał w tym segmencie swojego przedstawiciela. I Ford jest nim obecny od chyba dziewięćdziesiątego siódmego?
ósmego? No, poprawcie mnie, jak się mylę, roku swoją właśnie M K jeden, która zasłynęła po pierwsze stylistyką, a po drugie właśnie prowadzeniem. W tym przypadku stylistyka jest bardzo zachowawcza, ale wciąż uważam dynamiczna i dobrze samochód wygląda, ale prowadzenie nie uległo zmianom. Owszem, no pod maską w tej chwili macie silniki już albo mild hybrid, albo normalne silniki benzynowe. Nie ma tam jakichś szczególnych w tej chwili już, nie wiem, wymyślam tam jakieś dieselki bądź pluginy. No macie jeszcze, i to akurat jest uważam taka cenna cecha w nowym Focusie, wersję prawdziwą S T w kombi, a także w hatchbacku. Tam już silnik dwa trzy EcoBoost, cztery cylindry. Ale wracamy na ziemię do naszej normalnej Foki jeden zero EcoBoost. No i w tym silniku również bardzo mi się podoba to, że jest silnikiem elastycznym i w miarę dynamicznym, ale jest również silnikiem mega oszczędnym. I odpowiednio spalanie na autostradzie do stu dwudziestu, podkreślam, do okolicy pięciu i pół litra. Da się zrobić szóstkę przy mocniejszych wiatrach. Przy stu czterdziestu samochód pali w okolicach sześciu i pół litra bez żadnego problemu na szóstym biegu. Ale z kolei krajówka do dziewięćdziesięciu bez szczególnych wysiłków cztery i pół litra. Tyle mi spaliła Foka, jadąc do Kudowy i z powrotem krajową ósemką do Wrocławia. Spalanie w mieście mniej więcej z siedmiu dni w normalnym, regularnym miejskim ruchu i korkach to są w okolicach siedmiu i pół litra. Da się spokojnie zrobić w mieście około sześciu litrów, jeżdżąc w weekend po prostu przy mniejszym ruchu. Więc tu widzimy, że Ford tym swoim silnikiem roku, tak, ten silnik był już wiele razy silnikiem roku, naprawdę pokazuje, że można połączyć niezłą, sami zobaczcie, elastyczność i dynamikę z bardzo przyzwoitym spalaniem. Nawet na trójce on zapiszczy jeszcze. No genialny jest ten układ napędowy. To tylko i wyłącznie trzy cylindry, tylko sto pięćdziesiąt pięć koni. Ale daje Wam odczucie i frajdę, jakby tutaj było z dwieście. Foka również uwielbia trasę. Przede wszystkim dzięki temu, że macie w opcji lampy Matrix L E D. Jestem ich wielkim fanem. Świecą bardzo fajnie w nocy, nikogo nie oślepiają i są bardzo ważnym tym elementem bezpieczeństwa i nowoczesnym w nowym Fordzie Focusie. Działają dobrze, nie mam tu żadnych uwag. Następne to oczywiście asystenci. Macie aktywne utrzymanie na pasie ruchu, macie również tempomat aktywny. Po prostu samochód w trasie także bardzo mocno Was wspomaga, abyście nie wyjechali poza linię, abyście jechali w pełni komfortowo, przepisowo i oczywiście ekonomicznie. Bardzo fajne wygłuszenie jest w Foce. Do stu czterdziestu naprawdę w aucie jest bardzo przyjemnie cicho. Powyżej nie wiem, bo nie jeździłem, więc tutaj się jakby opinią z Wami nie podzielę. Natomiast w prędkościach w Polsce przepisowych w aucie naprawdę jest bardzo cicho i zawieszenie pracuje bardzo bezszelestnie, bardzo cicho i sprawnie wybiera nierówności. Na kostce brukowej takiej, z takim tym bardzo mocnym częstotliwością drgań Któryś tam plastik w desce rozdzielczej troszkę mi rezonuje, więc nie jest idealnie, jakby mogło być pod kątem wygłuszenia. Jeżeli chodzi o widoczność, klasyczna kamera cofania, lusterka boczne może i są małe, ale dosyć dobrze odzwierciedlają to, co się dzieje po prawej bądź lewej stronie samochodu. Macie również side assist, a także fotochromatyczne lusterko wsteczne. Przednia szyba, jak to w Fordzie, ogrzewana, ale jeszcze klasycznie normalnym drucikiem, więc jest to po prostu bardzo, ale tu bardzo poprawny kompakt segmentu C. Do ideału pod kątem widoczności zamontowałbym jeszcze lusterka na drzwiach, a nie na słupku A, ponieważ zbliżając się na przykład do przejścia dla pieszych, jest taki moment, kiedy pieszy nam się zlewa właśnie z tym słupkiem A i z bocznym lusterkiem. Ford Focus od lat skrada serca klientów indywidualnych, a także firmy. Pokochało go naprawdę miliony ludzi na całym świecie, bo to bardzo dobry samochód kompaktowy do wszystkiego w hatchbacku, a także kombi na przykład dla osób, które potrzebują mieć trochę więcej bagażnika. Ale, ale, oczywiście, że ma wady i zaczniemy jak zawsze od wytykania mu wad. Po pierwsze, head-up display. Bardzo fajnie, że jest, ale jest zamontowany na takiej tej małej szybce plexi. To jest takie trochę już rozwiązanie trącące myszką. No mówię, fajnie, że jest, jest to uważam coś, co w samochodach nowoczesnych poprawia bezpieczeństwo, natomiast mógłby spokojnie już być na przedniej szybie czołowej. A także przy średnich basach plastiki w drzwiach odzywają się. Nagłośnienie Bang and Olufsen w tym samochodzie naprawdę jest bardzo fajne, ale jednak przy mocniejszym basiku, takim bardziej nawet średnio mocniejszym basiku, coś tam w tych drzwiach potrafi nam rezonować. Podobnie jak któryś z plastików w desce rozdzielczej, również na kostce brukowej potrafi rezonować, no i to muszę spokojnie wypomnieć Focusowi. Na tylnej kanapie na pewno brakuje mi nawiewów dla Waszych pociech. To może nie jest jeszcze standard w segmencie C, ale jednak coraz, coraz więcej samochodów w tym segmencie ma z tyłu nawiewy i Focus również powinien je mieć. Zalety. Na pewno wyciszenie. Czy to w trasie, czy w mieście, Focus jest naprawdę dobrze wyciszony. Idąc dalej, precyzyjna skrzynia biegów manualna. Działa znakomicie, dokładnie tak jak w innych samochodach, na przykład właśnie koncernu Forda, bądź bardzo porównywalnie ze skrzynią manualną w Hyundaiach z serii N, a to jest spora pochwała. Ekonomia, a także elastyczność jednostki napędowej. Spora różnica między poszczególnymi trybami jazdy. W trybie sportowym bardzo chętna reakcja na gaz, a w trybie ekologicznym, w trybie eko, samochód taki jest fajnie ospały i zaoszczędza Wam cenne gramy C O dwa, także cenne mililitry paliwa na sto kilometrów.
Start-stop, który w tym samochodzie naprawdę jak na trzy cylindry działa bezbłędnie. Dzięki miękkiej hybrydzie system start-stop w tym samochodzie nie musi być wyłączany. Bardzo wygodne fotele przednie w długą trasę, a także niezłe nagłośnienie. No owszem, coś tam się z tych plastików w drzwiach odzywa przy takim już średniej, bardziej średnim basie, ale i tak samo nagłośnienie gra bardzo przyjemnie. To jest moje spotkanie z Focusem S T-Line po faceliftingu, czyli M K cztery F L. Co wy byście kupili, chcąc kupić samochód kompaktowy, który <laughs> da Wam trochę frajdy z jazdy, ale będzie bardzo zdroworozsądkowym samochodem właśnie na co dzień, dla Was, dla Waszej małżonki, bądź dla Waszego męża, dla każdego, kto potrzebuje w domu wsiąść w samochód, przełączyć kolejny bieg i jechać sobie do pracy bądź w dłuższą trasę, ale bardzo komfortowo w trasę. Moim zdaniem Focus spokojnie jest na tej samej półce co Volkswagen Golf bądź inni rywale właśnie z segmentu C, bo w tym segmencie wciąż macie w czym wybierać. Klasycznie, jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam!